Proszę bardzo, jak nasze biuro wygląda, <laughs> odkąd jest lokal. No, cudownie, proszę, zobaczcie, jaki bałaganik. Tu moje paczuszki PR-owe. Wpadłam szybko podpisać umowy, a teraz pędzę do MD Clinic na USG piersi i serdecznie Wam polecam również badać piersi. Nie tylko kiedy jest miesiąc różowej wstążki. Ja jadę, ponieważ mój kochany synek jeszcze nie rozróżnia, kiedy zadaje mi ból, a kiedy po prostu sprawia przyjemność. I słuchajcie, chce się do mnie bardzo, bardzo dużo tulić. Ja to kocham, ale on skacze po mnie i skacze mi po piersiach i mnie strasznie wszystko boli, więc jadę sprawdzić. Lepiej sprawdzać niż nie sprawdzać i później nie wiadomo co. Więc jadę zbadać, bo czuję coś tam, ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Nie jemy tego, Leoś. To jest do grania, nie do zjadania. No, dawaj. Dawaj, Leoś. No, raz, dwa, trzy. Brawo! Jeszcze raz. Super! Super, Zuch! Weź głęboki oddech i jeszcze raz. No. Brawo! No, widzicie, jak się przemieszczam z prędkością światła. Milion rzeczy naraz robię. Dzisiaj dużo do Was gadam i dużo mam polecajek, więc przechodzę z kolejną. W ogóle pokazywałam Wam ostatnio ten statek kosmiczny i niektóre zabawki mają napisane, że dopiero od któregoś tam miesiąca albo dopiero od któregoś roku, ale ja uważam osobiście, że to naprawdę zależy od dziecka. Mamy dużo zabawek, które są dla starszych dzieci, z którymi Leoś się naprawdę bardzo, bardzo fajnie bawi, a jak już będzie starszy, to już w ogóle je skuma i będzie mógł korzystać z ich potencjału. Natomiast są też takie zabawki, które niby są dla mniejszych dzieci i faktycznie Leoś się nimi jakby korzystał z nich, ale nie tyle co bawił, co korzystał, jak był mniejszy, a teraz, gdy już jest starszy, gdy ma roczek, to z tych zabawek, gdy był dzidziusiem malusieńkim, to już w ogóle korzysta i się bawi. I jednym z nich jest na przykład ten, ja na to mówię, statek kosmiczny. To jest taka dmuchana zabawka, gdzie się wsadzacie tutaj dzidziusia do środka. Jest mięciutka gąbeczka, no i dzidziuś ma tutaj takie pierdółki, może sobie klikać, dźwięki wydaje. No i to jest naprawdę do takich malutkich dzieci. I Leoś już jest taki, że słuchajcie, ostatnio się nauczył grać na flecie.
W sensie nie, że tak grać, ale jak mu daje się flet do buzi, to on wie, że musi <gasps> i dmuchnąć. I to mnie tak rozczula. On jest naprawdę mega bystry, jak na to, że jest jeszcze wcześniakiem. On teraz kończy roczek, ale przyszedł no, prawie 2 miesiące za wcześnie, więc teoretycznie 10 miesięcy ma. No i słuchajcie, Leoś się nauczył, że sam tutaj wchodzi, sam siada i się tym bawi. I to mnie totalnie rozwala. Nauczył się schodzić z kanapy sam. Do czego dążę? Dążę do tego, że to wy, mamy, rodzice, tatusiowie, wiecie, na jakim etapie jest wasze dziecko i jaki ma potencjał i co je bawi. Często słyszę, o Jezus, po co ci tyle zabawek, on się tym nie będzie bawił. Akurat Leoś jest taki, że się bawi wszystkim, dosłownie. Wszystko, co ma w pokoju, nawet miśkami, więc to naprawdę zależy od dziecka, nie ma reguły. Ja te wszystkie zabawki, akcesoria, bo jeszcze ma taki chodzik, to jest w ogóle hicior. Dużo takich rzeczy kupuję po prostu online.